Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwie puszki z kolekcji Topps Match Attax Extra, sezon obecny 24-25. Jak zapewne widzieliście, produkty dostałem od chłopaków ze sklepu Kraken Shop. Macie kod rabatowy do wykorzystania Lukasz M10, 10% rabatu, także zapraszam serdecznie. A my teraz lecimy z puszkami. Jak wiecie, ja już mam zebraną całą kolekcję, brakuje jedna karta. Chodzi o Dybale Jersey Relic, czyli kawałek koszulki z Dybalą. Pozostałe karty już są, więc otworzymy sobie i zobaczymy, jakie karty tutaj nam wpadną jeszcze w tych puszkach. Bo a nuż może się trafi jakiś autograf albo coś. Czyli koszulek nie ma, bo mamy dwa tylko zawiniątka, a nie trzy. Jeżeli byłyby trzy, to wtedy jest karta z kawałkiem koszulki również w środku. A tu będą limitki w tych cienkich saszetkach oraz karty podstawowe. Ok, przypominamy, jakie limitki były w puszce Giants of the Game. I tutaj mamy z Milanu Paolo Maldiniego, z Manchesteru City Kevin De Bruyne. Nie wiem, czy słyszeliście, ale odchodzi po sezonie Kevin De Bruyne z Manchesteru City. Antoine Griezmann Atletico i Harry Kane Bayern. To są karty limitowane z tej puszki. Natomiast kolejna puszka to Ballers. Box Office Ballers i tutaj mamy Lautaro Martineza z Interu, Declan Rice Arsenal. Nie wiem, czy widzieliście mecz z Realem, ale piękne dwie bramki z rzutów wolnych tego zawodnika. Także mega pojedynek, mega meczyk. No jestem ciekaw, czy Real odrobi te straty. 3-0 przegrali w Londynie, więc u siebie muszą czterema bramkami zwyciężyć. Dalej mamy tutaj Bonmati, piłkarkę z Barcelony i Musiala z Bayernu. Także zrobimy sobie też pojedynek. Tutaj z tego opakowania będziemy szukać Milano, Manchesteru City, Atletico i Bayernu, a po tej stronie Inter, Arsenal, Barcelona i Bayern.
Zaczynamy z lewą stroną i mamy tutaj Real, Güler, Arda Güler. Dalej Amorim, Manchester United, Manin, Juventus, Biraghi, Fiorentina, Endler, Lyon, Romero, Tottenham, Livakovic, Fenerbahce, Putellas, Barcelona, Greenwood, Manchester City, więc jest pierwszy punkt. Rogers z Celticu, oficjalna piłka kobieca Champions League, Konsa, Aston Villa, Granit Xhaka, Bayer Leverkusen, Trubin, Benfica, Kerr, Chelsea, Milan, Loftus-Cheek, punkcik, Di Maria, Benfica, Atletico, Jose Maria Gimenez, Morita, Sporting, Zaire Emery, Paris Saint-Germain, Haaland, Manchester City, więc punkt. Quarta, Fiorentina, oficjalna piłka męska Champions League, Inzaghi z Interu, Le Sommer, Lyon, Posch, Bologna, Gray, Tottenham, Casemiro, Manchester United, Tavernier, Rangersi, Frohms, Wolfsburg. No i lecimy teraz karty specjalne. Emiliano Martinez, Aston Villa, Neoni, Lyon, Liverpool, Orsolini, Bologna, Nwaneri, Arsenal, Robertson, Liverpool, Milan, Mike Maignan, czyli 5 punktów na razie mamy. Watien, Borussia Dortmund, Veerman, PSV Eindhoven, Van der Sar, Manchester United, Bissouma, Tottenham, Alvarez, Atletico, Frohms, Wolfsburg, z Milanu Rui Costa, Heritage, Man of the Match i McGregor, Midfield Shield, Celtic na fiolecie. Czyli kończymy z 7 punktami tutaj po lewej stronie i przechodzimy na prawą. Co ciekawego nam tutaj wpadnie. Mamy Boscha z PSV, Süle, Roma, Carmona, Real, Malen, Borussia, Mkhitaryan, Inter, więc jest punkcik.
Koundé, Barcelona, też punkt. Guendouzi z Lazio, Dzeko, Fenerbahce, Bellerin, Real Betis, Emery, Aston Villa, Park, Manchester City, McGregor, Celtic, Badiashile, Chelsea, Williamson, Arsenal, więc też punkt, Oblak, Atletico, Xhaka, Bayer Leverkusen, Di Maria, Benfica, Gimenez, Atletico, Morita, Sporting, Beste, Benfica, Gudmundsson, Fiorentina, finał Ligi Europy w Bilbao, Bailey, Aston Villa, Myri, Lyon, Postecoglou, Tottenham, Rice, Sporting, Casemiro, Manchester United, Tavernier, Rangersi, Frohms, Wolfsburg, Abelleira, Real. Czyli z bazówek tych białych kart 3 karty wpadły, więc jest na ten moment 7-3. Oskarsson, Real Sociedad, Zalewski, Roma, Camarda, Milan, Zague, Paris Saint-Germain, Dani Olmo, Barcelona, McAtee, Manchester City, McGinn, Aston Villa, Thomas Müller, Kings of Europe, Bayern, piąty punkcik, Juventus, Thuram, Butland, Rangersi, Lookman, Hat-trick Hero, Atalanta, Steven Gerrard, legenda Liverpoolu, Hot Prospect Debast, Sporting i Stengs z Feyenoordu na fiolecie Kings of Europe. Czyli tym razem tutaj nie wpadło tyle tych kart. 5, po drugiej stronie 7, czyli wygrywa puszka Giants of the Game. Jeżeli chodzi o jakieś takie konkretne trafy, no to te karty Klub 100 najrzadsze, Hot Prospect też nie wpadają za często. Te trzy karty, myślę, najrzadsze z całej tutaj serii, z tych wszystkich trafionych. No może jeszcze Man of the Match Rui Costa. Także fajnie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapki w górę. Przypominam, zakupy robimy w sklepie Kraken Shop i macie kod rabatowy do wykorzystania Lukasz M10. Także ja się żegnam, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczyska. Widzimy się na kolejnych odcinkach. Cześć Wam!